To jeszcze sportowo. Parzęczewski, król nokautu z Tymex Boxing Promotion, on po prostu rośnie w siłę. Naprawdę ten chłopak niesamowicie mnie zaskoczył. Taka eksplozywność, taka siła. On taki nie był przecież. On był no, dobrym pięściarzem ułożonym, ale teraz naprawdę zrobił duży progres.
Znaczy,
Miło się to oglądało. Ja myślę, że on tam niejednemu polskiemu zawodnikowi teraz to nawet jakby dwóch na niego wyszło, to by zrobił kłopot.
on zawsze był pewny siebie. To od samego początku, od debiutu. To było widać, że teraz zmienił kategorię wagową.
Ale też taki skromny, pewny siebie. No ja go naprawdę go lubię.
<clears throat> To chyba dobry wybór w tym momencie.
No to życie pokaże, ja wiem, myślę, że on jedno zrobił bardzo mądrze. To jest jeden z nielicznych zawodowców, którzy zarobione pieniądze inwestuje w siebie, w sparring partnerów.
Dokładnie. W zespół.
No jeżeli Waszka, nasz przyjaciel, zarabia jakieś pieniądze, ale jedzie tam, żeby służyć jako sparring partner, a tutaj przed galą no, oszczędza i no to ile po prostu zainwestujesz, ile zasiejesz, tyle zbierzesz. No. I on, Parzęczewski, mocno i bogato sieje i bogato zbiera.
Ale chyba też zaufał Mateuszowi w tym wszystkim. Jest takim zawodnikiem, który bardzo mocno zaufał, że z pomocą Mateusza może do czegoś w życiu dojść. Nie? I to widać, ja potwierdzę tylko to, jak on się zmienia też mentalnie z takiego prostego chłopaka, już w tej chwili i się inaczej z nim trochę rozmawia.
No ja bym tu nie umniejszał roli Tymeksu trochę, bo po
Znaczy
No właśnie, bo to mariusz Grabowski w niego inwestował.
prostu Tymex go trochę wychował.
Kto dał mu szansę?
Wiesz co, tylko
Dokładnie.
Słuchajcie, nikt się nie interesował Parzęczewskim.
ja już biorę na całym dystansie od kiedy pierwszy raz, nie pamiętam, kiedy to było, to zobaczyłem, tak.
Kto pamięta Parzęczewskiego w ogóle? To on był na małych galach, na początku zaczynał, tak?
Natomiast
Potem Tymex się rozwinął i gdzieś tam teraz może też boksować, prawda, na takich dużych galach.
On, pamiętacie, on mówił, że chce pobić rekord Diablo Włodarczyka przed 25 rokiem życia, zdobyć Mistrzostwo Świata. Nie udało mu się, to nie zdążył, ale no chłopak miał potencjał. Ja pamiętam, że mówiłem, że jest w nim potencjał, ma kopyto w pięści, doszła ciężka praca i są efekty. I tutaj już ja kończę też, żeby dopuścić kolegów. Jedna istotna rzecz. Tam się pojawił młody trener. Mówiliśmy o tym, że brak jest dobrych fachowców, który...
Który też jeździ do Anglii, inwestuje, jedzie na wakacje, słuchajcie, zostawia rodzinę gdzieś tam, nie wiem, w hotelu i idzie do klubu, także za własną kasę.
Tak, o, i to jest bardzo godne polecenia. Tak, tak. Bo mamy niewielu tych fachowców.
tak, ja
Jest Fiodor, który jest specjalistą naprawdę znakomitym, wielki szacunek dla niego, tylu przecież bokserów wychował, ale tutaj rośnie tam nam taka gwiazdka
to
Dobrze, niech
Aha,
trenerska też, no,
niech rośnie.
dobrze, niech rośnie.
niech rośnie.
Znaczy generalnie rzeczywiście bardzo miło zawiesić oko na Mr. KO, tak, bo teraz zmiana pseudonimu ringowego, faktycznie efektywne walki.
Zagala.
Okej, fajny pomysł z tym, rzeczywiście decyzja o odrzuceniu walki tam o mistrzostwo, która się pojawiła, natomiast ja bym rzeczywiście chciałbym zobaczyć teraz Parzęczewskiego w walce z kimś lepszym, rzeczywiście z kimś wymagającym, takim testerem, tak jak wspomniałeś o Fiodorze, ja mówię, jak czekamy na, jak również czekam na to, by w końcu Fiodor Czerkaszyn, tak, też ktoś go przetestował w końcu, tak?
No też niewątpliwie talent, tak?
Ktoś go przetestował w końcu, bo jest problem z tym, żeby znaleźć rywala. Owszem, 8 rund z Grabką, z Bartkiem Grabką, to jak wiemy, Bartek, który się nie przewraca i potrafi przetestować i dać dobrą walkę. Te 8 rund było bardzo potrzebne Fiodorowi, natomiast cały czas teraz też czekam na to, żeby w końcu Fiodor delikatnie wypłynął ciut, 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 ciut.
Ja mam do ciebie jedno pytanie, bo tak się zastanawiałem, bo reklamowaliście Fiodora Czerkaszyna jako reprezentanta Polski. Czy on ma polskie obywatelstwo? Ja kiedyś pamiętam wywiad z nim
Jeszcze jest rezydentem, jeszcze nie.
Nie, ma kartę stałego pobytu.
czytałem i on mówił, że on się zastanawia, czy reprezentować Ukrainę, czy Polskę.
Nie, nie, nie. Nie, on ma kartę stałego pobytu, przygotowuje się do egzaminu. I teraz jak rozmawiałem z Fiodorem, to jest teraz ten okres mniej więcej, prawda? Ja nie chcę tutaj wprowadzać kogoś w błąd, czy to już było, czy nie, ale tak, on powiedział, że będzie, znaczy nie wiem, czy będzie walczył dla Polski, natomiast chce przyjąć polskie obywatelstwo.
Ale on jest zdecydowany, że walczyć będzie dla Polski?
Chce przyjąć polskie obywatelstwo.
No tak, bo można przyjąć polskie obywatelstwo i nie walczyć za Polskę.
A to słyszeliście o
No ale masz podwójne wtedy, prawda? No to
Z Mistrzostw Polski.
Mistrzostwach Polski, że
A, i o młodych Ukraińcach.
no to jest, to nie.
Tak, Ukraińcy na Mistrzostwa Polski.
to jest, jak to jest możliwe w ogóle?
No.
Powiedzcie mi, panowie.
Wiesz co, no, pojawiają się międzynarodowe mistrzostwa Polski, prawda, gdzie wtedy ewentualnie w różnych dyscyplinach, gdzie masz dopuszczane...
No w sumie tak jak Bakole został
No tak,
Bakole został
mistrzem
międzynarodowe, tak.
międzynarodowym narodowego, tak.
Polski, no ale to jest tytuł międzynarodowy, więc jakby...